Czołem, czołem. Tegoroczny sezon grzybowy udało się zacząć. Koniec września, nareszcie coś się zaczyna pojawiać. Przedostatnie grzybobranie było fatalne, jak widzieliście na szorcie nie było nic. Na ostatnim, na Dolnym Śląsku udało się nazbierać dla kobry takie małe pudełeczko grzybków, a ja dzisiaj postanowiłem coś zapracować na siebie i wybrałem się do lasu. Zgodnie z definicją i swoim szczęściem wziąłem ze sobą duży koszyk i okazało się, że ten koszyk pozostał przez długi, długi czas pusty. Odniosłem go do samochodu, stwierdziłem, że nie <laughs> będę zbierał grzybów. No i skończyło się to w ten sposób, że wróciłem, czy też postanowiłem iść na swoją ukochaną miejscóweczkę tutaj w lesie. W drodze z samochodu do lasu pięćdziesiąt metrów, małym zagajniczkiem, udało mi się nazbierać sześć czy siedem grzybków. Nie jest to dużo, ale na początek już coś. I stąd wypadł mi taki mały koncept z głowy. Mianowicie, co zrobić w momencie, kiedy nie macie ze sobą koszyka na grzyby, tak jak ja, i celowo go nie wziąłem, zostawiłem w samochodzie. Zasada jest prosta, noście na głowie kapelusz. Kapelusz za każdym razem można użyć jako koszyczek na grzyby. Jeżeli macie większą głowę, większy koszyczek, jeżeli macie mniejszą głowę, mniejszy koszyczek. A tu proszę bardzo, na koszyczku jeszcze mamy dodatkowo element obiedroniony, czyli mamy też i biedronkę. O, nie chcę spaść. I tyle tym optymistycznym akcentem. Żegnam się z wami i pamiętajcie raz jeszcze, noście do lasu kapelusz. Ahoj!